Cześć. Siedzę sobie na rybniku. Oczywiście śniegu napadało. Pierwszy śnieg, super, jedziemy. Wychodzę z namiotu zobaczyć, czy tam wszystko w porządku przy kijach. Patrzę, biegnie renifer. Mówię, oj, jak renifer, to z pewnością będzie Mikołaj. No i leci ten Mikołaj z tym wielkim workiem przez te krzaki i mówi do mnie, czy tu są jakieś foksowce? Ja mówię, no są foksowce. A dlaczego? Mam dla nich dwa wspaniałe prezenty na święta od świętego Mikołaja. Mówię, pokaż co masz. Hop, poszł, rozbił namiot jednoosobowy, dwuosobowy. Renifer mówi, żeby nie było tak, że Mikołaj tylko prezenty w tym roku roznosi, ja dokładam tego narzuty. Oczywiście narzuta jednoosobowa, druga. Pado mówi, a ty, kapitan Wąs, ty te namioty podpiszesz. Oczywiście ja markerem podpisałem wam te namioty. Kto chce, zostawia, kto nie chce, Ludwik wszystko zmyje, także macie namioty podpisane, dwie wspaniałe nagrody od świętego Mikołaja. A co musicie zrobić, żeby je wygrać? No, Mikołaj miał tylko jedno zastrzeżenie. Musicie napisać wspaniały wierszyk, jakie nagrody chcielibyście dostać od świętego Mikołaja. Wiem, że wszyscy byście chcieli E O S-y i te E O S-y są dla was. My spośród tych dwóch wspaniałych wierszy, spośród wszystkich komentarzy wybierzemy dwa wspaniałe wierszyki i oczywiście wyślemy wam nagrody. Ja z mojej strony chciałem wam dodać tylko tyle. Wiadomo, życzenia świąteczne to bardzo wspaniały okres, bardzo wspaniałe święta rodzinne, żebyście właśnie te święta spędzili w takiej domowej atmosferze, żebyście byli zdrowi, szczęśliwi, żebyście mieli zawsze pieniążki na wszystko, nie tylko na ryby, ale naprawdę na wszystko. Żebyście łowili te karpie, bawili się tą wędkarską przygodą. A na nowy rok szczęścia, pomyślności, zdrowia i wspaniałych dużych ryb. To tyle z mojej strony. Ja teraz po prostu myślę, chyba przewiozę sobie wędkę i po prostu poszukam tego świętego Mikołaja. Powiem mu, że taki przekaz właśnie do was zrobiłem. Pamiętajcie, piszcie wierszyki, co byście chcieli od świętego Mikołaja, a myślę, że życzenia i marzenia spełnią się nas wszystkich.